Cześć, nazywam się Julia i jestem uczennicą klasy pierwszej Technika Usług Fryzjerskich o profilu kosmetycznym. Rok temu, podobnie tak jak Wy teraz, stanęłam przed wyborem szkoły średniej. Mniej więcej wiedziałam, na jaki kierunek chcę iść. Wiele osób ostrzegało mnie, że jest to ciężki zawód, ale tak jak każda inna praca jest ciężka na swój własny sposób. Ja postanowiłam, że chcę w swoim życiu robić to, co sprawia mi radość i satysfakcję, a fryzjerstwo jest moim hobby, więc był to idealny wybór.